Lipcowy poranek dwa tysiące dwudziesty. W Niepołomickiej Mrówce nieopodal Zamku Królewskiego dzień jak co dzień. Tłumy rozentuzjazmowanych klientów odwiedzają market w poszukiwaniu najlepszych okazji cenowych, a jest w czym wybierać. Niektórzy nie muszą wybierać, biorą wszystko, jak leci. O proszę, temu młodemu dżentelmenowi zaraz wszystko poleci. Chwila, proszę pana, proszę nie uciekać. Wszyscy jesteśmy ciekawi, co pan tam kupił. Przekonajmy się. Nasz bohater zatrzymuje się w alejce z akcesoriami kuchennymi. Widać, że przyszedł tu spełnić swój małżeński obowiązek. Oczekiwania żony spore, skupienie męża jeszcze większe. Pierwsza pozycja na liście chlebak. Który wybrać? Może ten ze stali nierdzewnej polerowanej. A może ten, czarny, uniwersalny, pasujący do wnętrza każdej kuchni. Oho, czas na telefon do przyjaciela. Szybka konsultacja z małżonką i mamy zwycięzcę. Ktoś tu lubi smażyć. Rybkę, kotlecika, naleśniki, chińską potrawką też nie pogardzi. Żona się ucieszy. Na wypadek nieposłuszeństwa męża będzie miała gotowy arsenal, a patelnie granita słyną z tego, że są niezwykle odporne. Jak patelnie, to i garnki. Sprawa oczywista, bo przecież do mięsa dobrze jest ugotować ziemniaki, najlepiej młode. Do kompletu brakuje jeszcze talerzy i sztućców. Wspominałem coś o rybce? Rybka lubi pływać. Są i szklanki. Cały zestaw. Spójrzcie na ten asortyment. Jest w czym wybierać. Higiena to podstawa. Nasz bohater wziął to sobie do serca. Dozownik do mydla i mydelniczka. Brawo! Ręce myć trzeba. Co najmniej sześć razy dziennie. Do koszyka trafia również szczotka do W C, a że zamek po sąsiedzku, to i berlo rzec możemy. Wszystko? Tu komentarz jest zbędny, jak i te kilogramy.
No teraz to przesadziłeś.
Czy ja dobrze widzę? Czyżby nasz młodzieniec zechciał kupić małżonce świeże kwiaty? A może sam je posieje? Teraz już wszystko rozumiem. Mamy do czynienia z wymierającym gatunkiem romantyka. Oto obraz szczęśliwego konsumenta. A to wszystko dzięki markom Galicja, Alsea i Verdenia, które dostaniecie w sklepach Mrówka.